Na początku był Chemik, a Chemik został mistrzem K P W Oldtown. A to nie byłoby możliwe, gdyby nie jedna osoba. Leon Lato. Leon był obecny na każdym szczeblu mojej drogi do sukcesu. Kiedy spełniłem swoje śluby czystości, zrobiłem to, pinując Leona. W swojej pierwszej walce z użyciem przedmiotów pokonałem Leona. I kiedy zostałem mistrzem Oldtown, zrobiłem to w walce z Leonem. I teraz, kiedy pokonałem już prawie wszystkich, na mojej drodze został tylko Leon. Leon Lato, niczym Judasz polskiego wrestlingu, jest jedynie narzędziem w wypełnianiu mojego boskiego planu. Na godzinie zero Leon Lato upadnie po raz ostatni, a ja będę mistrzem K P W Oldtown na zawsze! Amen!